Witaj, gospodarzu. Wyczytałem, że macie tu kłopot ze studnią.
Ano mamy. Straszy tam. Od dobrych dwudziestu lat.
Dwudziestu? To czemu akurat teraz dajesz zlecenie?
Bo wcześniej czerpaliśmy wodę z rzeki, ale po bitwie tyle w niej trupów pływa, że truć poczęła. Moja córka, Luba, wypiła pół dzbanka i całkiem zaniemogła. Czoło rozpalone, jadła utrzymać nie może. Z dnia na dzień marnieje. Zielarka mówi, że człowiek w gorączce dużo pić musi. I nie piwa ani jabłecznika, ale wody właśnie. Koniecznie czystej. A skąd ją wziąć, jak nie ze studni? Tylko ducha wpierw przegnać trzeba. A on nikomu podejść nie pozwoli.
Opisz mi tego ducha.
No, bardzo jest straszny. Bardzo.
Chodzi mi o jego wygląd.
Przypomina jakby kobietę, ale taką, co właśnie z grobu wstała. Suknię ma brudną, w strzępach. Skóra płatami schodzi jej z kości, a wyje jak na mękach.
Jakaś zjawa, albo może Alp.
Jakby go nie zwali, mistrzu. Jak się nim nie zajmiecie, przyjdzie mi córę pogrzebać.
Współczuję, ale interes to interes, więc pomówmy o pieniądzach.
A co nie tak z pieniędzmi? No, i dogadaliśmy się.
Dobrze, pomogę ci. Gdzie jest ta studnia?
W Chaczach. To taka osada była, na południe stąd, na wzgórzu. Nikt tam nie zachodzi, bo wiecie, duch. Przepędźcie go, proszę.
Jedź, Płotka!
Oto i osławiona studnia. Południca? Ciekawe, skąd się tu wzięła. Dziwne, nie atakuje. Dziennik? Może się okazać pomocny. Widać, południca nie oddala się od studni. Ciało wysuszone na wiór, ślady poparzeń, robota południcy.
Coś musi wiązać południcę z tym miejscem, jakiś przedmiot. Coś, bez czego nie odejdzie w zaświaty. Mężczyzna został zakłuty nożem. Zginął na miejscu. Potem ciało objadły zwierzęta. Do kości. Tam są kolejne plamy krwi, ale nie jego. Plamy po krwi, prawie do szczętu wypłowiałe, a lina jest wciąż napięta. Coś na niej wisi. Trup powieszony na sznurze od wiadra. To pewnie ta kobieta od dziennika. Szeroka miednica, mała żuchwa, kobieta, sądząc po zębach około trzydziestki, brakuje lewego ramienia. Trzeba będzie spalić to ciało, ale najpierw muszę znaleźć przedmiot, który wiąże jej duszę z tym miejscem. Może ramię odpadło, bo nosiła na nim tę bransoletę od męża? Trzeba zeskoczyć na dół, obym sobie nóg nie połamał. Połów udany. Bransoleta z wygrawerowanym napisem dla mojej ukochanej Klary, Folker. Ta bransoleta musiała należeć do kobiety, którą znalazłem w studni. Ładna robota, ale trzeba będzie ją spalić razem z ciałem gdzieś blisko studni, żeby na dobre przegnać tę południcę.
Muszę się przygotować do tego starcia. Sporządzić olej na upiory. Wypić jakiś eliksir. I bransoletę. Igni. O, zadziałało. Odeszła. Na zawsze.
Prawdziwy Wiedźmin. Nie uwierzą.
Sprawa załatwiona. Studnię nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito. Przegnałem go.
Tylko żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśnik nie zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą.
Jakby co, polecam się na przyszłość. A póki co, Klara, Folker. Mówią ci coś te imiona?
Nie znam takich, ale słyszałem, jak nasza zielarka Tomira rozprawiała raz o jakiejś Klarze. Może o tę samą się rozchodzi. Wasza nagroda, mistrzu. Złoto, co dla Luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła. A teraz jest chociaż nadzieja.
Ja się żenić już raczej nie będę. Zachowaj te pieniądze na ślub Luby. Wypijecie wtedy moje zdrowie.
Dziękuję, mości Wiedźminie, za dobre serce i ciepłe słowo. A, ale z pustymi rękoma was nie puszczę. Weźcie chociaż to, na szczęście.